Poddaszu.
Jedna jest na... Y, y, jedna jest jak wchodzisz od y, wejścia, tam masz y, za, za tego, za, za regałem, a druga jest w pokoju.
Boty wylądowały.
Ej, to są chyba boty, bo coś tak wolno ląduje.
Tam, bo biegają dookoła, dookoła budynku biega.
Ty to boty, no to są boty.
Dobra. Dajcie mi otworzyć skrzynki.
Kur... Jezu no.
Fajne boty, fajne boty, nie?
Zosta... Jeden H P mu zostawiłem. Jeden ze strony H P. Ale on mnie nie dobija, to bot.
Gdzie one?
No bo to bot jest, no nie dobija.
Tylko to... Tak płot miał ratuj. Nice.
Możesz go podnosić, no widzisz, gdzie jest reszta botów, nie?
No, widzę.
Proszę, proszę idzie i wyjaśnić do domku.
Tam dwóch było w tym domku, także.
Już nie ma żadnego. Takich przeciwników to ja szanuję, no. Z takimi to ja lubię grać, no. Przeciwnikami na serwerze, a nie kurde, jak coś proplayerzy się budują.
Z takimi teammate'ami chyba, nie?
Fipek kurna tylko z takimi gra ciągle.
Bo tak to byś ich nie miał.
Fipek cały czas gra kurde z kuzynkami, z kuzynami.
Z kuzyn- No wiem, grałem raz z jego kuzynką i z nim.
No.
Ktoś strzelał, czy mi się wydawało?
No strzelał gdzieś. Na W chyba.
No wo, tak, no no.
No też słyszałem.
Pompą czy czymś.
Profi, rzucam ci kewa.
No z pompy ktoś strzela na W.
No ja mam.
No to bot pewnie, bo jak strzela.
Trzech typów tu biegnie.
Bo.
No? Ej, dawaj po jednym kilo, nie kradnij.
No ja mam też. Dobra, ja też biorę jednego.
Ej, to nie boty!
Nie?
Nie.
Leży jeden.
Drugi leży. A może to boty?
Leży. Leży. No le, to boty były.
Tylko które się zaczęły budować. Poczekaj, przeszukaj.
No ale on tu siedzi.
Puszka.
Pompę mi jeszcze wydupił, nie? No hit.
To boty.
No to bot.
Ty, ale skąd one tak pozbierały tej temy, nie? Tak szczerze mówiąc.
No bo może skle ze sklepu.
No nie wiem. Boty chyba nie zbierają itemów w ogóle.
Nie, nie.
Nie, no właśnie zbierają.
No.
No właśnie nie, przecież ja jak zawsze zabijam jakiegoś bota, to mam tylko amunicję i proch.
Ale ma prywatną i nie można dołączyć. No mam prywatną, żebyście właśnie nie dołączali do mnie do gry. Nie po to jest wszystko opisane na ten temat w opisie streama. I w tytule macie nawet informację podaną o tym, żebyście przeczytali sobie w opisie streama. Żebyście mi dołączali potem do lobby, no. Nie po to to pisałem, żebyście mi dołączali do lobby przez cały czas. No ja pierdolę, naprawdę. Czy to takie trudne nauczyć się czytać? Ja mam być kurwa uprzejmy dla widzów. Fipek mi ostatnio mówił, żebym przestał kurna ich obrażać. A potem przyszli właśnie tacy jak teraz i stwierdził, nie dobra, nie dziwię ci się, że się wkurwiasz.
<laughs>
<laughs> Ja mam chłopa, ale to jest bot.
Jak taki sam jak ostatnio, to cię znowu wyjaśni.
Nie. Chło- chło- To albo nie, to był Dynamo, który miał kewa, czyli bot.
To weź go przeszukaj, frajera.
Ale on, ale on od razu zginął.
Aha. Macie ammo do O P M A? Bo mam dwadzieścia dziewięć.
No ja mogę sto czterdzieści osiem.
osiemdziesiąt. Ten jaki bogaty.
Weź rzuć.
O, mamy lepszą skrzynkę. Uwaga, dajcie pistolet. No ja.
Jak będziecie mieli skrzynki, to dajcie przeszukać, bo to...
Kurde. No to chodź do mnie, bo tu jest jedno za, za budką, na, za tym, za domkiem na pewno. Jeszcze nie przeszukiwałem.
Dobra, w, w budzie, tak?
No.
W autobusie jest jedno.
<laughs> Cześć, Moniaczek. <laughs> Możesz kewy sobie wziąć, bo zostały.
No to zestakuję.
Łap Neku ammo.
O, akurat mam sześć. Nie, nie otwieraj please skrzynki.
Nie otwieram, brałem M-kę zieloną.
Neku, chcesz to ammo?
No, rzuć.
To masz.
Dzięki.
Maniaczek, przeczytałeś to, co ci na fejsie napisałem? O, duży kevlar, no i to się szanuje.
A co jak to nie Maniakowi napisałeś?
No, spoko.
Maniakowi czy nie?
Ta, no, jemu no. No pewnie, no, byłem przekonany, że jemu, bo ten. Tu masz skrzynkę, Neko. Byłem przekonany, że jemu to napisałem, bo ostatnio przecież bana dostał na Discordzie i pisał do mnie na tym, na fejsie.
Wiem.
Pompa automatyczna zielona.
Dajcie mi apteczkę.
Jeszcze gdzieś słyszę. Bartek!
Bartek, nie otwieraj skrzynki, bo on ma misję.
Ja jestem!
Cześć Wiktor, hej, siemanko. Tu masz kolejnego.
A czemu mówisz do mnie Bartek? Bartek.
Nie wiem czemu mówić, nie wiem czemu on powiedział do ciebie Bartek, a ja powiedziałem, bo on powiedział.
Ej. Aha, myślałem, że to Bartek za Myślałem, że to Błażej za tym.
No co, wziąłem niebieską, bo ja tą, tu masz kolejną do otwarcia.
Dobra, dawajcie do strefy.
No bo daleko mamy, nie?
No ja mam. Możemy uważać na chłopów z groty, bo mogą mieć minigana.
Nikt tam nie doleciał.
To dobrze.
Dawajcie na grotę, grota jest fajna.
Nie, tam do groty będę leciał.
Grota jest najlepsza.
Najlepszy jest ten.
Rekin?
Rekin jest najlepszy, tam grota.
No.
Możemy na paskudną jeszcze skoczyć szybko.
No można.
Chce ci się?
Kurde, <laughs> profi mnie został.
No i tak mieliśmy na paskudną iść, no to.
No, a kawałek jest w strefie.
Ale chyba ktoś tu już był, mi się wydaje.
Nie. Nikogo tu nie było.
Nie, no.
Wszystko jest pozamykane.
Tak?
Ja chcę, żeby, ja chcę, żeby trochę paskudna usunęli, bo to już jest taka miejscówka, na której nikt nie próbuje.
No.
Nikt nie lata i tak.
Ty, ja chcę, żeby wszystko praktycznie usunęli, bo te miejscówki są takie z dupy, że
Ja chcę, żeby... Żeby coś...
Ty, ale lol, na przy... Ale tego.
przyjemne, nie? I... I, i tyle.
Tylko żeby został przyjemny.
O kurde!
O kurde.
Ej, gdzie są te skrzynki? Ja dostarczę złoty przedmiot.
A tutaj to ci nie powiem, bo tutaj to nie wiem. Nie mam pojęcia, gdzie tutaj są.
Kurde. Dobra, to wezmę ten pistolecik. A jest to tu w ogóle? Trzeba poszukać.
Na pewno jest gdzieś, tylko nie wiem gdzie.
<clears throat> Kurde, ma ktoś z was apteczkę?
Mam bandaże.
Coś ty odwalił.
No bot go obił.
Nie no, teraz za H P.
No,
Nie no, bot go obił wcześniej i nie miał do tej pory. Cześć Igor. Nie, po dziewiętnastej nie będzie C S a, nie chce mi się w C S a grać. Tu masz aptekę.
o, M K niebieska i apteczka.
A jutro będzie ci się chciało grać w C S A, czy nie?
Dzisiaj na pewno nie.
No strefa dało taką...
Tum, tyrym, tym, tyrym, tym.
Z trzech skrzynek pod rząd wyleciały pistolety, nie?
<laughs>
Ale jakie?
Kocham tą grę. No zielone, bo... Dobra, walić ten pistolet.
O, Stefan.
Czekajcie. Yy, mam misję, mam misję, żeby otworzyć Stefana. Mam misję.
Już za późno.
Za późno.
Kurde. Tak naprawdę to nie mam misji, tylko <laughs> chciałem podwalić lód.
Kto by się kurna spodziewał, nie?
Nie no, mam takie misje czasami.
Ja sobie czekałem, aż profi sobie otworzy. Wziąłem tylko...
Zostało coś, czy nie?
No, drewno wziąłem, wiesz.
Hmm, no to ja mam full drewno.
No ja kurde każdą skrzyneczkę teraz otwieram i przeszukuję, bo expik leci. Już dwa levele w tym meczu wbiłem.
Będziesz miał zaraz dwieście.
No, po tym meczu, jak, jak wygramy, to będę miał dwusetny najprawdopodobniej.
Setny level. W ogóle nie opłaca się mięśniaka grać tym złotym po prostu.
Cześć Syllable, czy chcesz zagrać z tobą remik o dwadzieścia złotych P S C? Nie, dzięki. Nie mam ochoty.
Chyba że jak ty przegrasz, to nic mu nie dajesz. Tak to tak.
Nawet jak tak, to mi się też nie chce.
No to ja chcę. Tylko że jak ja przegram, to nic ci nie daję jak coś.
Co?
A jak wygram, to wtedy mogę.
A jak wygram, to daję ci dupy. <laughs>
Profi, kiedy kupiłeś tego skina, co teraz masz?
Ło, już dawno. Pewnie jak wyszedł od razu. Gdzie tu jest kurna wejście do tej chaty?
Co mówisz, że Maris jest obrażona dożywotnio?
No, dobraziła się.
<laughs> Jak jest na Discordzie.
No dobraziła się, bo do Fipka napisałem, żeby do niej napisał.
To nieźle.
Ktoś dostał timeouta za kapslocka, no pozdro. A i dobra, ty, czemu my po dropa nie idziemy?
Czemu dałeś, że timeout za caps locka? Dlaczego?
Rezerwuję Skara.
Co, profi?
No, żeby nie pisali ludzie kapslockiem. Po co mają pisać kapslockiem? Jak ja i tak wszystko, co jest na czacie, czytam. Nie zawsze odpowiadam, ale wszystko czytam. Przynajmniej na razie, nie? Póki stu widzów nie ma na streamie, to, to nie ma problemu czytać cały czat.
<laughs> Tak to dasz tryb spowolniony, jak będzie stu widzów i jedna wiadomość na na przykład sto dwadzieścia sekund.
<laughs>
Spowolniony i tak już jest ustawiony na jedną sekundę, żeby ktoś nie wysyłał wiadomości jednej literki po literce, nie? Goście lecą. Zajebisty, kurna, meczyk.
Yeah.
Ej, dobra, dojedźmy typa.
No, możemy.
Tu wylądował.
A to jest, on jest sam?
No chyba tak. A to jest bot chyba w ogóle.
A to jest za...
Dawajcie, kilofujemy, jak to jest bot.
Nie, to nie bot i jest jeszcze ktoś przeszukuje, no.
Przeszukaj, przeszukaj.
Miał, miał automatyczną dla ciebie, profi.
Cały team za strefą.
Oskar. No. Dwa lenejdy. Dostał dziewięćdziesiąt dziewięć, leży.
Ten na daleko ma mega loa.
Biało jeden.
Obaj biało.
Dwóch biało tam ma, no.
Leży.
Wal. Nice.
Został ten, ten drzewko tylko.
Leży.
No nie.
To jest znajdy siły.
Ale easy.
Biorę skara jak mieli drugiego.
Rezerwuję wszystkie złote bronie.
Biorę skara jak mieli drugiego i nie pierdziel mi tu.
<laughs> O, Skarem, dwa biorę Skara teraz. Ja ich znajdę.
Maciek... O, ja sobie wypiję tego kewa i wezmę sobie drugiego jeszcze ten. Ty.
Ej, ma ktoś dać ammo do R P G? Bo potrzebuję.
Trzymaj.
No tu masz przecież.
Ej. Ej, bierzecie te kewy duże dwa, czy nie?
A to źle.
Aj, trzymaj Błażej. Nie, ja mam sześć małych.
Ja, ja wezmę.
Dobra.
Błażej, trzymaj.
Już
Ja już mam.
Dobra, wezmę resztę.
chyba wziął fulla, no, no, no.
Dobra. Zostaję tu na półkę.
Jest jakaś lepsza po... Nie.
No ja mam fioletową automatycznie.
Te nejdy są mocarne po prostu.
Dlatego mam cztery najdy teraz.
Czy można pograć? Ludki, każdy może pograć. Tu macie jeszcze małe kewy, jak nie macie. Ej, te, te schody były wcześniej, czy nie było?
Sześć fragów, sześć asyst.
Widział, zwrócił ktoś uwagę?
Yy, nie.
Nie wiem, nie patrzę.
Nie, ja nie, nie, też nie. Też nie patrzyłem.
Aha, w ogóle trzy osoby zostały.
No! Właśnie chciałem powiedzieć. Ja możemy polecić launchpadem.
A masz jeszcze?
No mam.
Po co przecież?
No to dawaj, ja też mam jeszcze jednego, więc...
O.
Hmm.
Po prawej nie widzę nikogo.
Schody są jakieś tutaj. Pewnie tam są.
Obstałem, że to ostatni to soboty.
On też tak może być. Możliwe, że to nawet nie jest cała jedna ekipa.
Hmm.
Gdzieś tam pod drzewami.
Chociaż cholera ich wie, nie?
Profi nie mam przegłosu, nie?
No.
Nie, jest git. Tylko zabudujmy się, żebyśmy nie dostali pizzy zaraz skądś ze snajpy.
O, tak.
Super, trzeci, trzeci złoty skarnie.
To wezmę.
A no, no to super. Super.
Nie, drugi, bo ja miałem ten.
O, trafiał ze snajperki dziewięćdziesiąt jeden metrów. Ej, słyszeliście jakiś strzał ze snajpy?
Nie, ja nie słyszałem.
Nie.
No to muszą być z tej strony teraz.
Mi się zdawało, że chłop tu skakał, ale to nie, to, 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 to nie akurat.
Ej, dobra, tu nikogo nie ma. Nie, nie, nie lećcie tu. To ja za cholerę nie wiem, gdzie oni są w takim razie. On z dziewięć...
Gdzie oni są? A gdzieś na...
O, tam jest!
Dobra, ja lecę na niego. Zniszczył, launch, zniszczył launchpada.
Dwóch jest. No spoko.
On ma snajpa. Ma ktoś na...
Chodźcie bliżej trochę. Chodźcie, chodźcie.
Um.
Znaczy odznacz, bo nie widzę.
Walę im R P G.
Jeden jest za drzewem. R P G wali. O dobra, bardziej się dobrze.
Jest trzydzieści jeden tam za drzewem.
Kur... Dwa razy dwadzieścia osiem. Kurwa.
Jak ja kurwa dostałem?
Właśnie też nie wiem.
Będąc, będąc za ścianą. Ja się leczę kewami jak coś.
Ja też się lecę. Jezu, oni są porąbani.
On już jest pod nami jeden.
Walę R P G cały czas.
Mhm.
Gdzie jest ten drugi?
Nie wiem, oba, oni są chyba obaj z tamtej strony, tak mi się wydaje.
No, oni są w jednym boksie razem. Ja walę tam R P G. Cały czas.
Dostałem od boku, drugi jest z lewej. Masz rakiety jeszcze. A nie mam rakiet. Neku musi mieć.
Ja mam jedenaście, ja mam jedenaście, dawaj.
Tak, tak. Dobra, dzięki.
Rakieta leci.
Walę.
Uważaj na drugiego, z prawej stoi. dwadzieścia osiem dostał ten z prawej. Dobra, oni się cały czas budują.
Yy, trzydzieści dwa dostał.
Walę R P G.
Dostał bez kewa ten, co po lewej jest.
Skąd Błażej, skąd Błażej dostałeś?
Ma ktoś... Yy, za rogu. Tam, za, za kewy.
Nie, oni są obaj tutaj. Jeden jest w jednym kwadracie, drugi w drugim.
Ma, ma ktoś dać kewy? Profi?
No dużego trzymaj.
Ja mam, ja mam sześć małych. Chcesz sześć małych, czy nie?
Już dużego wypił.
Nie, już wypiłem dużego. Oni mają milion ammo do rakiet.
No nie, no mogą mieć dwadzieścia cztery maksymalnie.
Już jest metal.
Tam od boku?
Bez kewa ten z prawej. Bo jeden jest tu ciągle, jak coś.
Mhm. Ostatni R P G mi został, dobra, walę.
Ja mam jeszcze ammo. Jeden.
Dobra, dzięki.
Leży ten z prawej, został ten z lewej.
Nice, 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 nice. Nice. Powiem.
dwadzieścia osiem na biało. Hmm.
Nice.
Łatwo.
Easy.
No, ładnie.
Tańczy.
Se kurde, se kurde postrzelali z tymi R P G-ami.
Ja z tysiąca chyba do stu ammo zjechałem.